Witajcie, moi drodzy, w drugiej części arabskich inwazji. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak poradził sobie Herakliusz z detronizacją Fokasa oraz o konfliktach religijnych w Egipcie pomiędzy prawosławnymi a Koptami. I oczywiście, tak samo jak w pierwszym odcinku, tak i tutaj fragment pracy doktora Clarka. Jedną z największych tragedii rzymskiego przejęcia kościoła chrześcijańskiego w Afryce Północnej było zamordowanie afrykańskiej katechetki Hypatii. Jej morderstwo i męczeństwo zostało sparafrazowane z książki Johna Jacksona Wprowadzenie do cywilizacji afrykańskiej. Na początku V wieku ta córka matematyka Theona miała akademię w Aleksandrii. Wykładała filozofię Platona i Arystotelesa oraz uczyła pisma Poloniusza i innych geometrów. Cyryl, biskup Aleksandrii, uknął spisek, aby wyeliminować te nauki. Jego późniejsze działania doprowadziły do tragedii Hypatii, tak opowiada historyk. Każdego dnia przed jej akademią stał długi korowód rydwanów. Jej sale wykładowe były zatłoczone bogactwem i modą Aleksandrii. Przychodzili, by posłuchać ich wykładu na temat pytań, które ludzie we wszystkich wiekach zadawali, ale na które nigdy jeszcze nie otrzymali odpowiedzi. Kim jestem? Co mogę wiedzieć? Hypatia i Cyryl, filozofia i bigoteria. Nie mogą istnieć razem, tak czuł Cyryl i na tym uczuciu działał. Kiedy Hypatia udała się do swojej akademii, została napadnięta przez tłum Cyrusa, tłum złożony z wielu mnichów. Rozebrana do naga na ulicy, została zaciągnięta do kościoła i tam zabita pałką Piotra Czytelnika. Zwłoki pocięto na kawałki, mięso zeskrobano z kości muszlami, a szczątki wrzucono do ognia. Za tę straszliwą zbrodnię Cyryl nigdy nie został pociągnięty do odpowiedzialności. Odtąd nie miało być wolności dla ludzkiej myśli. Każdy musiał myśleć tak, jak nakazywała mu władza kościelna. W samych Atenach filozofia czekała na swoją zagładę. Justynian w końcu zakazał jej nauczania i spowodował zamknięcie wszystkich szkół w mieście. Zakorzenienie chrześcijaństwa w Afryce Północnej i surowości rzymskich rządów ostatecznie otworzyły drzwi dla powstania islamu i arabskiego podboju Egiptu oraz rozprzestrzeniania się arabskich i islamskich wpływów na inne części Afryki. Na początku VI wieku, w okresie narodzin przyszłego proroka Mahometa, wewnętrzne rozłamy w kościele chrześcijańskim na wschodzie i zachodzie rozwinęły się do tego stopnia, że instytucja ta znalazła się w stanie bliskim chaosu. Wielu Afrykanów nawróconych na wiarę odeszło od niej, pozostawiając religijną i kulturową próżnię w dużej części Afryki Północnej i Azji Zachodniej. Poniższy opis może być zbytnim uproszczeniem, ale w istocie tak właśnie się stało. Chłopiec pracujący przy wielbłądach, zatrudniony przez swojego wuja, zaczął narzekać i skarżyć się innym chłopcom. Dorósł i w końcu miał wystarczającą liczbę zwolenników, aby wezwać do reformy w ówczesnych religiach. Nie doczekawszy się reformy, wezwał do stworzenia nowej religii. Tą nową religią był islam.
I słowem wstępu oczywiście serdeczne podziękowania patronom mojego kanału, trybunom Kamilowi, Princepsowi Senatus, Tomaszowi Flawiuszowi, Pretorowi Etmanowi i Centurionowi Jałowiec. Co zatem z Herakliuszem? Jak sobie radził? Nasze informacje na temat jego postępów na morzu są dość skąpe. Jest jednak jasne, że postępy były powolne i że podobnie jak Niketas wyruszył ze stosunkowo niewielką siłą statków, niosąc na pokładzie nieco rzymskich i afrykańskich żołnierzy, i że musiał zebrać i zorganizować zarówno flotę, jak i armię, z którą mógłby wyruszyć przeciwko Fokasowi. Na wyspach, na których się znalazł, oraz w miastach na wybrzeżu był mile widziany, a rekruci, zwłaszcza z frakcji zielonych, przybywali pod jego sztandar. Nie ma wzmianek o oporze wobec jego wojsk, a jednak pewne jest, że Herakliusz nigdy nie marzył o ruszeniu bezpośrednio na Konstantynopol z niewielkimi siłami, z którymi wyruszył. Po opuszczeniu Afryki wybrał się wzdłuż Hellady lub powoli opłynął wyspy do Tesaloniki, gdzie ustanowił swoją bazę operacyjną i spędził sporo czasu, nie mniej niż rok, na wyposażeniu floty i armii oraz na wzmocnieniu swoich powiązań z niezadowoloną frakcją dowodzoną przez Kryspusa w stolicy. Jak wiemy, Tesalonika była w tym czasie silnie ufortyfikowana i była jednym z niewielu miejsc w Macedonii, które oparły się hordom Hunów i innych barbarzyńców zalewających wówczas kraj. W rzeczywistości była to jedna z bram Cesarstwa Wschodniego. Dowodziła szlakami handlowymi z Kartaginy, Sycylii i zachodniej części Morza Śródziemnego do Konstantynopola. Tutaj Herakliusz osiedlił się prawdopodobnie bez walki. Podczas wielu miesięcy, które Herakliusz spędził w Tesalonice, możemy sobie tylko wyobrazić, że opracowywał plany, gromadził zasoby i usuwał przeszkody. Jakie trudności musiał napotkać, nie możemy powiedzieć. Możliwe, że w tym okresie, który jest pustką w annałach, mógł wykazać się połączeniem wyrachowanej przezorności i błyskotliwej działalności, którą później zadziwił świat w swoich perskich kampaniach. Ale dopiero we wrześniu 610 roku wszystko było gotowe, a ogromna armia, którą zebrał i zaopatrzył, zakotwiczyła w porcie. Na czołowych galerach niesiono relikwiarze, a na maszcie powiewał sztandar krzyża, podczas gdy na statku Herakliusza widniał obraz o szczególnej świętości, obraz nieuczyniony rękami. Wieści o przybyciu floty do Dardanelli rozprzestrzeniły się po stolicy jak pożar i chociaż wydaje się, że Kryspus chwilowo trzymał się w tle, Teodor Czcigodny oraz wielu senatorów i urzędników opowiedziało się za Herakliuszem. Według Jana z Nikiu motłoch miejski również powstał przeciwko cesarzowi, rzucając na jego głowę przekleństwa. W międzyczasie Fokas najwyraźniej nie był przygotowany na burzę, która tak długo się rozpętywała.
Kiedy po raz pierwszy otrzymał wiadomość o buncie w Egipcie, w porcie znajdowała się duża flota statków ze zbożem z Aleksandrii. Przejął je, a marynarzy wtrącił do więzienia w twierdzy w porcie Hebdomon, gdzie byli przetrzymywani przez długi czas. Jednak po niepowodzeniu wyprawy Bonosusa w celu odzyskania Egiptu nie czytamy o dalszych poważnych wysiłkach ze strony cesarza. Ale to krzyk tych aleksandryjskich więźniów, gdy dostrzegli żagle Herakliusza, zabrzmiał pierwszą nutą prawdziwego alarmu, który został przekazany Fokasowi. Cesarz był wtedy w pałacu Hebdomon w pobliżu fortecy, ale wskoczył na konia i pogalopował do pałacu zwanego Pałacem Archanioła w obrębie murów. Z kroniki paschalnej wiemy, że było to w sobotę, która musiała być 3 października. Następnego dnia Bonosus został wysłany z cesarskimi rydwanami i innymi oddziałami, aby zmierzyć się z siłami znajdującymi się na brzegu. Ale woźnicy, którzy zostali pozyskani przez Kryspusa, zbuntowali się i zwrócili przeciwko swojemu przywódcy, który uciekł z powrotem do miasta. Tam w przypływie dzikiej zdrady Bonosus rzucił ogień na dzielnicę wokół pałacu zwanego Cezarion, ale nie udało mu się wzniecić pożaru. Przez chwilę powstrzymywał ścigający go tłum i uciekł małą łodzią na nabrzeże zwane portem Juliana. Tutaj jednak był śledzony i odnaleziony. Podjął zaciekły, ale daremny opór przeciwko przytłaczającym przeciwnikom, a następnie w ostatniej chwili niebezpieczeństwa zanurzył się w morzu. Gdy się wynurzył, miecz przeciął mu czaszkę, a gniewny duch uciekł z miejsca, w którym dokonał tak wielkiego spustoszenia. Ciało zostało wyciągnięte z wody i zawleczone na targ wołów, gdzie zostało spalone ku publicznej hańbie i zgorszeniu. Kiedy cesarz usłyszał, co spotkało Bonosusa, wiedział, że nadeszła jego własna godzina. Nie miał zamiaru rezygnować z korony, ani żadnej nadziei na łaskę w przypadku poddania się wrogowi. Jego jedyną szansą była walka aż do samego końca, a ucieczka jego najlepszych żołnierzy sprawiła, że szansa ta stała się niemal bezużyteczna. Wszystko, na czym mógł teraz polegać, to lojalność frakcji niebieskiej, a raczej ich wściekła wrogość wobec zielonych i ich irytacja pierwszymi sukcesami rywalizującego koloru. W związku z tym Fokas obsadził flotę niebieskimi w porcie Świętej Zofii i przygotował się do bitwy z Herakliuszem. Choć walka była zacięta, jej wynik nie budził wątpliwości. Cesarskie okręty zostały pokonane i wyparte na brzeg lub pojmane. Wszyscy, którzy mogli, uciekli i schronili się w katedrze Hagia Sofia. Wydaje się, że sam Fokas wrócił z Leoncjuszem do pałacu Archanioła, gdzie zostali wyśledzeni i schwytani przez Focjusza i Probusa. Korona została zrzucona z głowy cesarza, a on sam był wleczony wraz ze swoim towarzyszem w łańcuchach wzdłuż nabrzeża, a jego szaty zostały podarte na strzępy. Tam pokazano go zwycięskiej flocie i armii i z burzą przekleństw dwoniących w jego uszach został zaprowadzony przed oblicze swojego pogromcy w kościele świętego Tomasza Apostoła. Jest prawdopodobne, że ten kościół został wybrany na nabożeństwo dziękczynne Herakliusza, a nie Hagia Sofia, ponieważ ten ostatni był zbyt zatłoczony uchodźcami z pokonanej frakcji, aby pozwolić sobie na jakąkolwiek dużą publiczność lub uroczystą oprawę. Możemy wyobrazić sobie okazałą bazylikę wypełnioną oficerami, senatorami, żołnierzami, kapłanów stojących we wspaniałych szatach wokół ołtarza wypełnionego złotymi naczyniami, a dźwięki Te Deum cichną, gdy Fokas zostaje zakuty w łańcuchy. Przez chwilę upadły cesarz i jego zwycięski wasal stoją naprzeciw siebie. Gdy ujawniono zbrodnię za zbrodnią, czy to jest, powiedział Herakliusz, sposób, w jaki rządziłeś? Czy jesteś odpowiednim człowiekiem, brzmiała riposta, by rządzić lepiej? Wyrok śmierci został wydany, a fakt, że jego wykonaniu towarzyszyło straszliwe barbarzyństwo, jest raczej zarzutem dla ówczesnych obyczajów niż dla charakteru Herakliusza. Ciało Fokasa zostało rozczłonkowane. Najpierw odcięto dłonie i stopy, potem ramiona, a po innych okaleczeniach w końcu odcięto głowę. Umieszczono ją na palu i obnoszono po głównych ulicach miasta. W międzyczasie tułów został przeciągnięty po ziemi do hipodromu, a stamtąd na targ wołów i spalony w miejscu, gdzie prochy Bonosusa były jeszcze ciepłe. Spalono również sztandar niebieskiej frakcji, a posąg Fokasa został przeniesiony przez hipodrom w udawanej procesji przez mężczyzn ubranych w białe dalmatyki i niosących zapalone stożki, a następnie wrzucony do ognia. Spalili Fokasa, Leoncjusza i Bonosusa i rozrzucili ich popioły na wietrze. Wydaje się, że Niketas nie podjął żadnych wysiłków, aby dołączyć do Herakliusza przed Konstantynopolem. Fakt, że Niketas opuścił Egipt, aby połączyć siły z Herakliuszem i odniósł sukces w swoim celu, nie zostałby pogrzebany, gdyby był faktem, w mroku przypadkowej aluzji. To marsz Niketasa był ogólnie łatwy i pomyślny i pomimo niebezpieczeństw i opóźnień wynikających z interwencji Bonosusa, osiągnął swój ostateczny cel, posiadanie Egiptu na długo przed tym, jak Herakliusz był w stanie ruszyć z Tesaloniki. Na tej podstawie można argumentować, że Herakliusz w swojej podróży miał trudności przeciwstawności do opanowania, o których nie mamy żadnego zapisu ani oceny. Niketas został potwierdzony przez cesarza w namiestnictwie Aleksandrii lub, jak można to nazwać, wicekrólestwie Egiptu. Zwolennicy Fokasa zostali teraz zabici lub wygnani, lub porzucili wierność przegranej sprawie, a głównym dziełem Niketasa było ponowne osadzenie rzymskiej służby cywilnej, reorganizacja rzymskiej floty służbowej, które między sobą utrzymywały Egipt w służbie imperium. Obie te służby zostały obsadzone przez klasę rządzącą z ogólnym wykluczeniem Koptów i tubylców. Cała machina rządowa w Egipcie była ukierunkowana wyłącznie na wyciskanie zysków z rządzonych z korzyścią dla władców. Nie było żadnej idei rządzenia dla korzyści rządzonych, podnoszenia ludzi na poziomie społecznym, rozwijania moralnych czy nawet materialnych zasobów kraju. Była to obca dominacja oparta na sile i nieudolnie udająca współczucie dla poddanej rasy.
Imperium posiadało grecką stolicę Aleksandrię i starożytną egipską stolicę Memfis z jej wielkim bastionem, rzymską fortecą Babilon po wschodniej stronie Nilu. Od Syene do Pelusium zajmowało łańcuch miast twierdz. Z nich żołnierze i poborcy podatkowi patrolowali kraj, utrzymując porządek i pobierając pieniądze, podczas gdy rzymscy kupcy i żydowscy handlarze osiedlali się na swobodnie pod ochroną garnizonów, żywo konkurując ze swoimi koptyjskimi rywalami. Sama Aleksandria była miastem tak trudnym do zarządzania, jak żadne inne miejsce na świecie, ze swoją pstrokatą populacją bizantyjskich Greków, Greków urodzonych w Egipcie, Koptów, Syryjczyków, Żydów, Arabów i cudzoziemców wszystkich narodowości. Wydaje się jednak, że Niketas naprawdę zdobył szacunek, jeśli nie sympatię, kapryśnych i burzliwych Aleksandryjczyków. Jednym z jego pierwszych działań było przyznanie trzyletniego umorzenia podatków cesarskich, co było aktem szczególnej łaski, który zwiększył popularność już zdobytą przez niego jako wybitnego żołnierza. To, że pozostał w Aleksandrii, nie polega wątpliwości. To prawda, słyszymy o nim w Jerozolimie przed perskim atakiem na to miasto, gdzie podobno uratował niektóre święte relikwie, włócznię i gąbkę przed zdobyciem, ale ponownie wrócił do Aleksandrii. Faktem jest niewątpliwe, że Herakliusz nakazał mu udać się do Palestyny w nadziei, że będzie mógł stawić skuteczny opór perskim armiom, których liczebności i siły znacznie nie docenił. Niketas nie miał innego wyjścia, jak tylko pospiesznie się wycofać. Ale tutaj niestety historia Egiptu jest niezwykle trudna do odzyskania. W manuskryptach jest puste 30 lat, tak jakby jakaś złośliwa ręka wyrwała każdą stronę, na której zapisano panowanie Herakliusza. Prawda jest taka, że w VII wieku w Egipcie interes polityki był zupełnie drugorzędny w stosunku do interesu religii. To opinia w sprawach wiary, a nie w sprawach rządowych tworzyła i dzieliła stronnictwa w państwie, a sama religia była ceniona raczej za wymóg intelektualnej zgody na pewne twierdzenia, niż za jej moc dostarczenia źródeł moralnego postępowania. Miłość do ojczyzny była praktycznie nieznana, a narodowe lub rasowe antagonizmy brały swoją siłę głównie ze zbieżności z różnicami religijnymi. Ludzie z furią debatowali nad rozmaitymi odcieniami wiary i stawiali swoje życie na szali najbardziej niematerialnych kwestii, najbardziej subtelnych i nieuchwytnych wyrafinowań w formułach teologii lub metafizyki. Czasy się zmieniły, ale temperament ludzi pozostał ten sam. Ponieważ ugrupowania i podziały partyjne były zasadniczo sekciarskie, to raczej żywoty świętych i patriarchów niż wojowników czy mężów stanu przetrwały, aby dostarczyć źródeł historii Egiptu. Wynikających z tego trudności nie zmniejsza fakt, że w tym czasie, podobnie jak od Soboru Chalcedońskiego w 451 roku, każda z dwóch wielkich partii, na które podzielony był Kościół, miała własnego patriarchę i administrację.
Partie te są rozróżniane pod znanymi nazwami Malankormalów lub Koptów i Melchitów lub Royalistów. Malankarzy byli według wyznania monofizytami z rasy głównie, choć nie wyłącznie rodowitymi Egipcjanami, podczas gdy Melchici byli ortodoksyjnymi wyznawcami Chalcedonu i w większości pochodzenia greckiego lub europejskiego. Severus Zuszmunain i wszystkie autorytety zgadzają się, że niezależnie od panującego cesarza, polityka tłumienia herezji malankarskiej w Egipcie była prowadzona z nieubłaganą nietolerancją, podczas gdy sami malankarze dążyli nie mniej do wytępienia wszystkiego, co stało za Chalcedonem. Koptyjski patriarcha Anastazjusz, który przebywał na tronie przez 5 lat w czasie rebelii, zachował swoje miejsce przez kolejne 6 lat aż do śmierci. I chociaż Melchici pozostali w posiadaniu władzy i posiadali główne kościoły w Aleksandrii, Koptowie byli w stanie zbudować lub odbudować kilka własnych kościołów, takich jak świętego Michała, świętego Anioła, świętych Kosmasa i Damiana, a także różne klasztory, do których Anastazjusz mianował kapłanów i wyświęcił biskupów. Wydaje się, że nie ma powodu, by wątpić, że Herakliuszowi naprawdę zależało na pozyskaniu Koptów, a jednocześnie Niketas czuł się zobowiązany do wynagrodzenia im wyświadczonych usług. Dlatego też, chociaż dwór bizantyjski nadal mianował patriarchę melchickiego w miejsce zabitego Teodora, wybrali oni na specjalną rekomendację Niketasa człowieka, którego życie i charakter tak bardzo wzbudziły podziw Malankarów, że uhonorowali go za życia, a po śmierci zapisali jego pamięć w kalendarzu koptyjskim. Ciekawe jest to, że Niketas w późniejszym czasie w dużej mierze przyczynił się do zjednoczenia monofizyckiej Syrii z kościołem koptyjskim, co pokazuje, że jego trwały stosunek do Koptów był raczej sympatią niż zwykłą tolerancją. Nowym arcybiskupem melchickim został Jan Współczujący, czyli Almoner, imię nadane mu ze względu na jego wielkie akty miłosierdzia, ale jego hojność nie była całkowicie pozbawiona celu. Powiedział tym, którzy go otaczali, aby przeszli przez miasto i zanotowali wszystkich jego panów i pomocników. Kiedy zakwestionowali jego pomysł, wyjaśnił: tych, których nazywacie nędzarzami, żebrakami, ja nazywam panami i pomocnikami, ponieważ oni naprawdę nam pomagają i dają nam Królestwo Niebieskie. W ten sposób przygotowano listę ubogich, którzy codziennie otrzymywali pomoc w liczbie 7,5 tysiąca. Niketas, obserwując z zazdrością nieustanny przepływ bogactwa od patriarchy, poszedł do niego pewnego dnia i powiedział: rządowi trudno jest zdobyć pieniądze. To, co otrzymujesz, otrzymujesz za darmo, nie zubażając nikogo, więc oddaj je do skarbca. Patriarcha odpowiedział: to, co jest ofiarowane niebiańskiemu królowi, nie może być dane ziemskiemu. Nie mogę ci nic dać, ale odpowiedzialność spoczywa na tobie, a skarbiec Pana jest pod moim łóżkiem.
Niketas zawołał więc swoich ludzi i kazał im zabrać pieniądze. Gdy odchodzili, spotkali mężczyzn niosących w rękach małe słoiki z napisami najlepszy miód i miód niewędzony, a Niketas poprosił o słoik na swój stół. Niosący szepnęli patriarsze, że naczynia były pełne złota. Niemniej jednak Jan wysłał słoik do Niketasa z wiadomością, aby otworzył go w swojej obecności, dodając, że wszystkie naczynia, które widział, były pełne pieniędzy. Niketas udał się więc osobiście do patriarchy i zwrócił wszystkie pieniądze, które zebrał, wraz ze słojem i pokaźną sumą. Historie tego rodzaju pokazują przynajmniej potęgę i zasoby patriarchy w Aleksandrii, a interesujące jest również to, że Kościół posiadał własną flotę statków handlowych. Mówi się, że jeden z takich statków z ładunkiem 20 tysięcy buszli zboża został tak daleko zepchnięty z kursu przez burzę, że dotarł do Brytanii, gdzie panował poważny głód. Powrócił załadowany cyną, którą kapitan sprzedał w Pentapolis. W innym przypadku słyszymy o flotylii 13 statków, z których każdy przewoził 10 tysięcy buszli zboża, które straciły cały swój ładunek podczas burzy na Adriatyku. Należały one do kościoła, a oprócz zboża przewoziły srebro, cienkie chusteczki i inne cenne wyroby. Nie można wątpić, że Kościół miał swój udział w olbrzymim handlu zbożem między Aleksandrią a Konstantynopolem, który Justynian starannie zreorganizował. Poza zyskami z tego handlu i dobrowolnymi ofiarami ludzi, Kościół posiadał zadania ziemskie, które przynosiły duże dochody. Dlatego nie jest zaskakujące, że podczas gdy Jan Almoner zadziwił świat swoją hojnością, Andronikus, który zastąpił Anastazjusza na stanowisku patriarchy koptyjskiego i był w każdym razie przez kilka miesięcy współczesny Janowi, był niewiele mniej znany ze swojego bogactwa i dobroczynności. Chociaż utrzymano podwójną sukcesję patriarchów i chociaż wczesna polityka Herakliusza miała na celu doprowadzenie do pojednania między dwiema wielkimi gałęziami kościoła w Egipcie, to jednak z reguły koptyjski arcybiskup nie był w stanie utrzymać swojej siedziby w metropolii. Wrogość między dwiema wspólnotami, nawet gdy się tliła, była gotowa wybuchnąć w płomieniach, gdy podsycał ją najmniejszy podmuch pasji, a rząd nie mógł, kierując się zwykłą roztropnością, zgodzić się na obecność rywalizujących arcybiskupów w stolicy. Kiedy na przykład Anastazjusz powitał patriarchę Antiochii, widzimy go mieszkającego w Enaton, słynnym klasztorze, który leżał w pobliżu brzegu 9 mil na zachód od Aleksandrii i stamtąd wyruszył w uroczystej procesji na spotkanie ze swoim gościem. Nie udał się też do Aleksandrii, ale wezwał stamtąd swoich duchownych i odbył w klasztorze konklawę, które doprowadziło do przywrócenia pełnej komunii z Antiochią. Jednak Andronikus, następca Anastazjusza, stanowi niezwykły wyjątek od tej reguły nierezydencji. W momencie wyboru był diakonem w kościele katedralnym Angelion w Aleksandrii i tam w celach przylegających do katedry mieszkał przez cały okres swego panowania, który trwał 6 lat. Ten immunitet przed wygnaniem wynikał z faktu, że należał do szlacheckiej rodziny i miał poparcie potężnych krewnych w rządzie miasta. Nie wiadomo, jakie były osobiste relacje obu patriarchów, ale Jan Almoner zmarł kilka miesięcy po tym, jak Andronikus zasiadł na koptyjskim tronie i wątpliwe jest, czy Jerzy, następca Jana na katedrze melchickiej, w ogóle mieszkał w Aleksandrii.
Także moi mili, dziękuję za wysłuchanie drugiej części mojej serii Inwazji Arabskiej i już zapraszam na trzecią już niedługo. Gloria Eterna.